Ej, ej!
Któregoś dnia ujrzałem słońce. Może ja nie mam nic.
Sij mój cyc.
Ćpunek, no ja to kręcę, no prośba, no.
Dawaj dalej, mój kolego, bo ci dałem.
Nie no, nie przeszkadzaj mu, kurwa ma. Baka, nie przeszkadzaj mu.
No
Bo ja ryj, bo mnie w łokieć parzyło.
to wykasuj to.
No to już wykasowane, to jedziesz dalej, bo już tego nie nagrywam. Dobra, cicho, teraz
No,
Nie
Ćpunek.
dobra.
przeszkadzaj, bo ma wenę.
Jedziesz, Ćpunek, jedziesz, kurwa.
Leon Man.
Soluwa, dawaj.
Let's go.
Któregoś dnia ujrzałem słońce.
To jest serenada dla ciebie.
Może ja nie mam nic.
Sij mój cyc. Przerwa.
Nie, daj mu, ej, no co ty pierdolisz, no.
To jest refren, to jest refren.
Ziomuś, jedziesz.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Biały solo.
Ciśniesz, jedziesz. Dodaj gazu.
Nie, nie, nie ma jazdy.
No Ćpunek, no to kurwa, no jak ty, co ty, nie świruj, ziomek.
Dawaj.
To daj mi fajkę.
Fajka to lipa, kurwa, no. Szluga ci mogę dać.
Mów za papieru. Trzymaj moja blać, kurwa, mać śluga ciągle dać.
Jedziesz, kurwa, bo mi się telefon zaraz wyczerpie ten.
Nie no, świruję.
No i
Michał, trzymaj żart.
Któregoś dnia coś tam.
Ale to jest obsługa ze stolówki,
No.
któregoś dnia ujrzałem słońce.
kurwa.
Było, kurwa.
Zapnij się.
Może ja nie mam nic.
Sij mój cyc!
<laughs> Kurwa, nie kręcę tego.